Sleigh bells ringing, diamonds blinging, carols singing, favorite season. Sleigh bells ringing, diamonds blinging, carols singing, favorite season. They said, say Nick, what you got up in that bag, yeah. I got racks, racks in my sack, hurt my back, yeah. They said, say Nick, what you got up in that bag, yeah. I got racks, racks in my sack, hurt my back, yeah. Frozen, neck is frozen.
Cześć wszystkim, witamy w kolejnym dniu Vlogmasu. Dzisiaj nasz plan jest taki, żeby ubrać choinkę i niedługo przyjeżdża moja mama, więc może z mamą ubierzemy choinkę, ale nie wiem, czy zdążą, zanim my rozplączemy lampki. Jak nie zdążą, to po prostu ubierzemy bez nich, a później z mamą pojedziemy na sanki, bo taki jest plan, żeby właśnie wziąć dzieci na sanki, bo pięknie pada u nas dzisiaj śnieg. Chcesz coś powiedzieć?
Właśnie nie wiem co.
Dobra, nasza choinka będzie sobie stała tutaj, tylko jeszcze ją troszeczkę, Kuba, zobacz, trzeba ją trochę jeszcze przesunąć w tą stronę, żeby ona doszła do końca do telewizora, bo tu jest trochę w przejściu. Mamy za mały salon. Zdecydowanie mamy za mały salon na święta. O, i teraz będzie super. Jak Kuba rozplątuje lampki na naszą choinkę.
Ciężko. Zepsuję, ci to mówię.
Nie możesz tego zepsuć, bo to jest jeden z najważniejszych momentów. I zobaczcie, jakie... Poczekaj, pokaż, jakie mamy fajne lampki, że tutaj tylko się przekłada to kółeczko i te lampki się tak puszcza, bo zawsze chodziliśmy naokoło jak głupki z tymi lampkami i kręciliśmy, a te nam po prostu ułatwiają życie.
Ale to jest chyba tylko jedna, nie? Czy więcej, no?
Jedne takie mamy?
No, chyba tak. Ty chciałeś kupić wtedy więcej, ale już nie było.
A może? Nie pamiętam. Dobra, to zaraz zobaczymy te drugie.
Tam jest.
It's cold outside, but the fire keeps us warm. We can spend the night underneath the mistletoe. And I've gotten you a present that I put under the tree.
Jak sobie radzisz, matko?
Co?
Jak sobie radzisz?
Nie wiem, czekaj, bo mi się zaplątały.
Uważaj. Już dzieci jeden zepsuły. A gdzie są bombki?
O, możesz przynieść bombki, są przed wejściem do sypialni.
Ok.
To przynieś i nie wiem, w tym roku zakładamy łańcuchy na choinkę, czy nie zakładamy?
No tak.
Zakładamy łańcuchy?
Tak.
No to mogliśmy najpierw łańcuchy, a potem lampki, żeby łańcuchy były w środku daleko.
No to ściągamy. Na nowo.
Nie, bez łańcuchów zrobimy w tym roku.
Nie.
Dobra, zobaczymy zaraz. Przynieś pierwsze bombki. Bombeczkę, poczekaj, Berku. Zaraz będziemy kłaść bombeczki.
No, wieszaj bombeczkę.
O.
O, o.
Leci.
Ja mam powiesić?
Aha.
A ty nie chcesz żadnej bombeczki powiesić sam?
To leżą.
To weź inną spróbuj powiesić, Igorku.
Leci.
Tutaj dwie bombki położyłeś, ale zobacz, Igorek, to trzeba wziąć tak za sznurek i powiesi. A, no to ci pokazałam. I powiesić za sznureczek. Pierwsza bombka na naszej choince. Tylko nie wiem, czy nie będziemy musieli dużo bombek dokupić, bo my w zeszłym roku mieliśmy dużo mniejszą choinkę. I w tym roku nam na 100% braknie. Kuba, słyszysz? Zobacz, tutaj są dwie małe siateczki, a choinka nie jest nawet w połowie ubrana. A kto to wstał? Dzień dobry.
Piesek i...
Przyszedłeś ubrać choinkę? Oli. Oliś, chcesz się przebrać z piżamki? Co? Idziemy się ubrać? Normalne ciuszki? Olisio. Co, Olisiu, bierzesz bombkę? No, dasz bombkę na choinkę? No, gdzie chcesz ten łańcuch założyć, Igorku?
Tutaj.
Na górę?
Tutaj? No to wieszaj.
Łap ten koniec, trzymaj ten koniec.
Co kupić?
Masz?
Under the tree. Tomorrow it is Christmas, the first for you and me. The snow is falling down and the storm is on its way. But as long as you're around, everything will be okay. 'Cause all I wanna do is spend this holiday with you. Tomorrow it is Christmas, the first for me and you. I've longed for this moment to have you for myself, in a cabin out in nowhere, just us and no one else. I've decorated everything to be perfect for this week. Tomorrow it is Christmas, the first for you and me. Another year went by, but the difference this time is that ever since July,
O, moja bombka, jaka ładna. A gdzieś jest też Beste Papa.
I've been happier than I have
Może już poszło.
Nie, nie, ona... O, tam jest, zobacz, tutaj.
ever been. It's safe to
Gdzie?
Tu jest.
say that my love for you is true.
Bester Papa, aha.
Tomorrow.
Otwieramy.
Co jest w numerku 9?
3, 4.
I wkładaj rączkę, jeden. No, wyciągaj. Teraz Oliwier. Wyciągaj, Oli.
Auto. Drugie auto. My właśnie przyjechaliśmy na sanki i jest cholernie zimno, więc troszeczkę sobie podjeżdżamy i uciekamy do domu.
Jedziemy. Iguś uśmiecha. A gdzie Iguś ma czapkę? Uśmiechnął się.
W końcu się uśmiechnąłeś, Igor.
Już mu przeszło.
O, super. Zobacz, jak się Olek ładnie uśmiecha.
Teraz pokażę je.
Na tych sankach, Igor, jesteś szczęśliwy? To są fajniejsze?
Igor, idziemy?
Igorek?
Igor! Aj, idzie. Igor!
Co, Igor, babcia wolno cię wozi? Co?
Śniegu nie ma, może faktycznie tak jak tony tu.
Albo na tą górkę, no zaraz przejedziemy.
Ziu!
Pół osiedla się tu zebrało na sanki.
Wow! No ma...
Jedziesz na dół? Igorek, robisz zium? No wow! Igor, pokaż się. Babcia wciąga Igora na górę i zaraz będzie zjeżdżał ostatni raz i uciekamy do domu, bo jest naprawdę zimno. I jedzie. Jej! Ja z Igorem już wróciliśmy do domu, a Kuby z Oliwierem z nami nie było, dlatego że Oliwier krótko przed naszym wyjściem musiał wziąć kąpiel, bo niestety się troszeczkę wyciapał, więc no niestety nie mógł wyjść na dwór po kąpieli, bo jednak jest chłodno i nie chcielibyśmy, żeby był szybko chory, więc lepiej, żeby właśnie został w domu. Oczywiście choinki nie skończyliśmy ubierać. Jutro trzeba jechać dokupić bombki. Ona tutaj sobie pięknie stoi i świeci już, ale zaraz Wam pokażę z bliska, jak wygląda. Z jednej strony jest więcej bombek, z drugiej mniej. No niestety brakuje nam tych bombek, żeby zapełnić taką dużą choinkę. Wcześniej mieliśmy zawsze takie mniejsze choinki, a w tym roku zaszaleliśmy, że tak powiem, i kupiliśmy wyższą ode mnie. Zawsze mieliśmy do mojego wzrostu maksymalnie, czyli 1,52 m.
1,50 m mieliśmy choinki, a w tym roku ta nasza choinka ma około 1,70 m, ale jest też dużo szersza i ma dużo więcej gałęzi niż sztuczne choinki, które mieliśmy, więc no niestety trzeba całą choinkę zapełnić, więc tak czy inaczej jutro jedziemy na zakupy, o ile będziemy mogli, bo z tego, co czytałam dzisiaj, to od dzisiaj będziemy mieli wprowadzony lockdown. Podobno nie możemy wychodzić od godziny 21 z domu, tylko właśnie jeszcze nie wiem, czy to jest od dzisiaj, czy od jutra. Więc zobaczymy właśnie, czy podczas tego lockdownu w ogóle sklepy będą otwarte. Więc mam nadzieję, że uda nam się dokupić te bombki, a jak nie, no to zamówię po prostu na Amazonie. Także problemu z tym nie będzie. Ja nam idę teraz zrobić herbatkę, troszeczkę się z chłopakami jeszcze pobawimy i obejrzymy sobie jakiś film. Zaraz jeszcze otworzę kalendarz adwentowy. Nie wiem, czy jak jest ciemno, to będzie dobrze widać, ale chciałam Wam właśnie pokazać, jak dużo bombek mamy ładnie na górze porozkładanych, a jak mało bombek jest na dole, więc na dół musimy dokupić. I tutaj z tyłu też troszeczkę daliśmy, bo no ja nie lubię jednak, jak choinka jest ubrana tylko z przodu, jak to, co po niektórzy tak robią. I z drugiej strony wygląda tak i o, tak możecie zobaczyć całą.
I've been keeping my eyes on you all year.
3, 4.
You've been taking notice, that much is clear.
Ostatnią rzeczą, jaką dzisiaj chcę nagrać, jest kalendarz adwentowy i dzisiaj mamy numerek 9, który jest tutaj. I w numerku 9 jest krem pod prysznic.